Co jedliśmy w naszej podróży z Chicago do Warszawy? Cześć, lecimy właśnie z Chicago do Zurichu i stamtąd będziemy lecieć do Warszawy z szwajcarskimi liniami lotniczymi Swissair. I chciałam Wam dzisiaj pokazać, co jedliśmy, co dostaliśmy do jedzenia. A zamówiłam porcję, przy zakupie biletu zamówiłam porcje wegańskie. I zawsze tak można zrobić. Chciałabym, żebyście wiedzieli, dla tych, którzy nie wiedzą, nie tylko wegetariańskie, są też koszerne, hindu, różne inne dla osób z nietolerancjami. Także zapytajcie zawsze o to, jeżeli macie ochotę zamówić specjalną porcję. A wiem to też dlatego, że byłam 2 lata stewardessą i w czasie studiów, na ostatnim roku studiów i rok po, latałam i żywiłam się przez 2 lata w samolocie. Zawsze staram się też wziąć coś poza tym, co jem w samolocie, staram się wziąć ze sobą jakieś jedzenie, bo nigdy nie jem przed odlotem. Zawsze w tym stresie i w takiej przed podróżą, w takiej gonitwie nie mam po prostu czasu i ochoty w ogóle jeść, więc najczęściej piję. Dlatego robię jedzenie i zaraz na lotnisku, gdy tylko przejdziemy odprawę i ten stres jakby odchodzi, to czuję ogromny głód wtedy i po prostu muszę mieć coś do jedzenia. A na lotnisku też, jeżeli chcemy gdzieś zjeść w restauracjach takich lotniskowych, to no nie ma zbyt dużego wyboru rzeczy zdrowych, więc jak tylko mogę, to przygotowuję coś dobrego do jedzenia. No i zrobiłam dla nas po takich dużych pojemnikach sałatek i surówek, i drugą z surówką z orzechami. I zjedliśmy trochę, nie wszystko, jeszcze zostawiliśmy sobie tak naprawdę na jutro, ponieważ będziemy jechać też dalej. Zostajemy w Warszawie i normalnie naszą bazą jest w Polsce Warszawa, natomiast tym razem musimy jeszcze jechać dalej i dopiero do Warszawy wrócimy w niedzielę. Także przyda nam się to jedzenie, właśnie przydało dzisiaj przed odlotem i na jutro i było naprawdę pyszne. Natomiast w samolocie dostaliśmy w porcjach wegańskich, dostaliśmy ryż z warzywami i z ciecierzycą. Było to no nie jakieś rewelacyjne, ale do zjedzenia. Jak się jest głodnym, to nie można powiedzieć, że było jakieś strasznie niedobre. Natomiast było bardzo pikantne i na przykład moje dzieci tego w ogóle nie ruszyły, więc szkoda. Zobaczymy, jaki drugi będzie posiłek, bo będzie jeszcze śniadanie, pokażę Wam to na zdjęciach. No i będzie jakiś niewielki snack na tym drugim odcinku z Zurychu do Warszawy, na tym drugim locie, albo może w ogóle nie będzie, bo to jest krótki lot, niecałe 2 godziny. Zobaczymy, pokażę Wam to już na zdjęciach. A na razie trzymajcie się, żegnam Was serdecznie i życzę miłego dnia. Cześć, pa, pa.